Eksponaty zebrane na wystawie pokazują, czym zajmowała się Strzegomska Solidarność i jej członkowie. Zobaczyć można m.in. materiały kolportażowe, radiostacje i zdjęcia z czasów stanu wojennego.
Na wystawie tej zgromadzono pamiątki czynnego oporu wobec reżimu. Niełatwo było je zebrać, gdyż osoby zaangażowane nie pozostawały śladów swojej działalności. Te, które odzyskałem, pokazuję jako promocję osób, które na przekór rygorom dekretu nie zaniechały działalności i robiły wszystko, aby pokazać, że Solidarność żyje i Solidarność zwycięży.
Strzegomska Solidarność w czasie stanu wojennego produkowała na masową skalę biuletyny informacyjne i bibułę dla całego regionu.
W kilku grupach na terenie Strzegomia, Żarowa, Jaworzyny Śląskiej prowadziliśmy produkcję bibuły i ulotek. Produkcja ta zabezpieczała potrzeby terenu oraz zasilała Wrocław, Wałbrzych i Świdnicę. Wystawa pokazuje produkowane materiały, urządzenia i stosowane techniki.
Wystawa ma za zadanie pokazać młodemu pokoleniu, czym była Solidarność oraz uświadomić mieszkańców regionu, że Strzegom nie był białą plamą na mapie Solidarnej Polski.